Witam, a ja zaczynam nagrywanie od mikrofona. Co sobie kupiłaś dokładnie?
No mikrofon, no. Był tam po 20 chyba dolarów, czy 19. I dał mi ten. Zapłaciłem za niego 18. Czy 17.
O, po polsku piszę.
No.
Angielsku, niemiecku i rumuńsku.
Może jeszcze po polsku napisał.
Jakiś nie jest firmowy, dlatego pewnie.
No nie jest firmowy. Nie jest, ale wygląda dosyć solidnie, a uwierz mi, że miałem niby HPK, co było widać, że to podróba <laughs> za 14 dolarów, nie? Mówię, dzięki, i tak wyglądał jak wiesz,
Mamy instrukcję po chińsku <clears throat> i angielsku.
jak rurka.
To może zamontujesz? <clears throat> A ja na kamerce pokażę, jak ty montujesz.
O, nosek. <laughs>
Niestety nie jest czerwony.
Czerwony malinowy nos. I zobacz, jaki ciężki.
Nie jest ciężki.
A, nie jest dla ciebie. Dla mnie jest ciężki, nie mogę urazić.
Plastik.
Dobra. Dobra, cyk, cyk, cyk. Czy taki pięcik? Nie, jest. Myślałem, że mi go nie wsadził. No to poczekaj, jak to.
A co ty robisz teraz?
Ja robię coś takiego z takim czymś, wiesz? No.
O. Tylko nie wiem, jak to wepchnąć ten mikrofon.
To są gumki tutaj, normalne.
No. Przez te gumki po prostu?
No, od najchudszej strony raczej.
No raczej. Tylko wiesz, chyba, żeby to mówię nie pękło czy coś, nie? Te gumki. Ciągnij to delikatnie.
O i tak z boku, żebyś miał dojście do...
No, do włączenia, nie?
Mhm.
No. I tu nadaje Chris o poranku. I love you. Także dzisiaj musimy odpalić próbnego live'a, żeby u Krzycha wszystko działało. Także dzisiaj...
Jeszcze nie podłączyłeś tutaj, nie zrobiłeś wszystkiego.
No wiem, ale to już wiesz szczegóły. No i to jest tyk, podłącz.
Nie zasłaniaj mi, bo nie widzę tu. O.
No i to do komputera i zobaczymy.
Do mikrofona.
I dzisiaj zrobimy próbnego live'a.
Jak będzie wszystko działało, będę ci też kradł.
O, to ja biorę 5 dolka za dzień. Dobra, dam ci rabat dwójkę.
A więc znowuż jadę do sklepu. Siadam na Hondę Scooby, biorę klucze i odpalam. Przy okazji kupiłem woda Singa. No to jedziemy. No to znów siedzę na ulicy, sprzedawając bułki, chleby i pijąc wodę. I dostałem takie picie od taty, herbatę z cytryną. Właścicielem tej herbaty jest Coca-Cola.
I właśnie rodzice wysłali mnie do Khmer Taste, żebym pojechał i zamówił jedzonko. No to będą. No takie jedzenie zamówiłem. Rodzice chcieli. Mama ma najwięcej, bo ma aż dwie porcje smażonych sajgonek, burgera. Ja z tatą mamy po jednym burgerze z kurczaka. No, jechałem do Khmer Taste. Był pierwszy taki mały problem z motorem. Nie mógł odpalić, nie wiadomo, o co chodziło, paliwo pełne i tak dalej. Prawdopodobnie kabel nie mógł się dobrze nagrzać, bo po czasie już mógł odpalić, dało się na nim jechać. Tylko niestety biały dym wylatywał z rury. No ale miejmy nadzieję, że wszystko dobrze będzie z tym motorem. Druga rzecz. Mój tato to sobie mikrofon kupił. Próbujemy go połączyć do OBS aplikacji. Coś nie wychodzi, nie wiadomo czemu. Wszystkie ścieżki dźwiękowe są podłączone, mikrofon jest podłączony, wszystko działa. Czemu OBS nie wyłapuje tego i czemu laptop coś nie chce wyłapać, mimo że są sterowniki i tak dalej. Wszystko jest, nie wiadomo, o co chodzi. Potem znowuż siedziałem, jak wróciłem z restauracji, siedziałem dalej z pieczywem, drożdżówkami. Mały non stop by jadł, bo też ten i się bawił. Też dałem mu kawałek burgera, zjadł to, zjadł cebulę, zjadł sajgonkę jedną, mały kawałek drożdżówki, bo sobie wziąłem, mu dałem też. Ale on jeszcze by jadł i już pomału wyciągał <laughs> drożdżówki z koszyka sam.
Dzisiaj było bardzo wilgotno. Nie wiem, nie mogłem jakoś wytrzymać. Siedziałem sobie, to miałem zakręty głowy, niedobrze mi się zrobiło. Pić mi się chce. <laughs> I to chyba na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmek się Wam spodobał. Taki krótszy filmek. Dziękuję za suby, lajki, komentarze. Mam książki po angielsku na Patronie dla płatnych patronów. 3 dolary jest minimum. Możecie sobie wpisać jaką kwotę chcecie. Mam obecnie 3 książki. Dwie cyberpunk, jedna fantasy. Łatwe dosyć do czytania. Piszę western, historia, fikcja, ale ostatnio dosyć wolno mi to idzie. Bo generalnie no jestem też zajęty trochę nagrać, tu pojechać, tam wypisać, tu nauczyć i tak dalej. Takie podobne sprawy. Możecie obejrzeć Włóczykij w Azji z innej perspektywy. Dziękuję tym ludziom, co mnie wspierają. Jak zawsze. I do zobaczenia w następnym. O, masakra. 10. godzina tutaj w Kambodży. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Mała taka informacja. Straciłem jeden z swojego filmiku, około 30 minut zawartości. Ja u siebie mam problem z laptopem, bo wcześniej nie mogło się nic zainstalować. Teraz już się zainstalowało w końcu po kilku próbach. Nie wiem, czy to problem internetowy był, czy jaki. Trochę zorganizowałem swój pulpit na laptopie, bo tyle programów, tyle rzeczy, tyle filmów, tyle plików już zaczęło mi wszystko zaśmiecać. To w końcu też posortowałem wszystko do folderów ładnie. Ładnie czysty pulpicik. Pulpicik. Pulpit.
Ja nie mogę. Trochę się sam chciałem douczyć, jak zaprogramować skrypty na komputerze, ponieważ zainteresowało mnie spróbowanie stworzenia swojej własnej gry wideo. No ale jeszcze do tego będzie długa droga, bardzo długa, bo to jest naprawdę dużo. Ja to kiedyś w koledżu robiłem. Od programu University of Arts London, czy Uniwersytet Sztuki Londyńskiej. Było takie zlecenie właśnie, żeby stworzyć świat na grę wideo i jedną grę wideo na internet, wyszukiwarkę. Nie pytajcie mi, gdzie jest link do tej gry, bo ja sam już nie pamiętam. Używałem programu Unreal Engine 4. Trochę rzeczy już zapomniałem, więc jestem zardzewiały i wszedł nowy program Unreal Engine 5, co jest kompletnie zupełnie inny. Coś tam patrzę, ale zainstalowałem sobie program Unity. Zobaczymy, czym się różni od Unreal. Jeszcze nie miałem okazji się z tym pobawić. To będzie moment na następny dzień. Pewnie też dużo nauki w tym programie będzie. No. Chwila ciszy, namyślenie, procesor nie działa. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, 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 pa.
Szybka mała informacja. Jednak film nie został stracony. Po prostu jestem ślepy i muszę nowe okulary se kupić.